Hej, tutaj Guślarz. Rozpoczynam właśnie nową serię w kilka minut o, w której będę pokrótce opisywał między innymi co znajdziemy w podręcznikach, krótkie omówienia mechanik czy prezentacja gier. Na pierwszy ogień bierzemy pierwszy dodatek do Popsutego Kompasu, czyli Złoty Wiek. Od pierwszych stron otrzymujemy klimatyczne opisy i dzięki nim powoli jesteśmy wprowadzani w realia okresu, w którym będziemy grać. Do dyspozycji mamy lata między dwiema wojnami światowymi, a w szczególności celujemy w lata trzydzieste dwudziestego wieku. Tak, dobrze myślicie? To wtedy rozgrywają się pierwsze trzy części sztandarowej marki kina Nowej Przygody Indiana Jones. Świat i przygody, które widzieliśmy w filmach ze sławnym archeologiem, są wyraźną inspiracją dla podręcznika oraz ilustracji. Poznajemy również postać Howarda Cartera, odkrywcy grobowca Tutanchamona i domniemanej klątwie, którą faraon rzucił na badaczy i ponoć na cały świat. W tamtym okresie różne tajemnice miały podatny grunt i szybko nabierały charakteru nadnaturalnego. Wspomnienie o tym to jednocześnie zapowiedź, czego możemy spodziewać się w dalszej części podręcznika. Kolejne strony to materiały przydatne przy tworzeniu postaci. Mamy dział z pomysłami na powody, dlaczego zostaliśmy poszukiwaczami przygód w tych trudnych, niesamowicie ekscytujących czasach. Krótki tekst o kobiecych bohaterach, graczy i podejściu do nich w tamtym okresie oraz sytuacji ludzi, którzy przeżyli Wielką Wojnę i mała wzmianka o Legii Cudzoziemskiej, co daje kilka pomysłów na ciekawe postacie czy N P C-ów. Dostajemy oczywiście nowe archetypy, tagi, które są inspirowane okresem. Do dyspozycji mamy arkanistę, detektywa, dżentelmena lub damę, przemytnika, oficera i tubylca. Pamiętajcie, to tylko moje robocze tłumaczenia. Oraz sześć nowych znawstw ekspertyz, które przydadzą się bardziej w latach trzydziestych niż co niektóre z podręcznika głównego. Na koniec pierwszego rozdziału znajdziemy krótki tekst o koncepcji czy stylu, w jakim tamten okres został zapamiętany. I można to wprowadzić do naszej rozgrywki, na przykład sposób zwracania się do innych. Do obcych nie mówimy po imieniu na przykład Henry, tylko panie Jones albo doktorze Jones. Osobiście lubię wykorzystywać takie drobne smaczki. A i nie zapomnijcie o uchyleniu kapelusza. Drugi rozdział podręcznika opisuje co ciekawsze elementy świata, w których przyjdzie nam grać. Od informacji o realiach, o których było już trochę wcześniej, przez tekst o rodzących się reżimach, a w szczególności nazistowskim i ich okultystycznym ramieniu Thule czy Ahnenerbe, które mogą być twoimi przeciwnikami w pogoni za skarbem, aż do Stanów Zjednoczonych okresu prohibicji. Wszystkie te teksty są bardziej poglądowe i zachęcają do sięgnięcia do źródeł, co może zaprocentować tylko nowymi pomysłami do wykorzystania na naszych sesjach. W podrozdziale o technologii dostajemy informacje o poziomie zaawansowania technicznego oraz kilka nowych zasad dla broni czy sprzętów, trochę bardziej nietypowych niż w podręczniku głównych, jak na przykład bumerang czy, jak żeby inaczej, bicz. Pojawia się jeszcze minimalna zmiana w bogactwie oraz wprowadzenie zasad postępowania z egzotycznymi zwierzętami i takich, na których możemy jeździć wierzchem. Na końcu rozdziału umieszczono galerię postaci niezależnych oraz obszerny podrozdział z sześcioma skarbami do zdobycia, które w tamtym okresie, ale pewnie i dzisiaj, rozpalają wyobraźnię.
Znajdziemy tam tajemnicę Eldorado, księgi egipskiego Boga Tota, lampę Aladyna, kopalnię Króla Salomona, Święty Graal, a na deser Szambale. Trzeci rozdział pokazuje, co specjalnego nasz M G może zaserwować nam w tym przepysznym daniu, jakim jest Złoty Wiek. Witam w dziale poświęconym nadprzyrodzonym zagrożeniom. Na początek parę rad, jak stosować i dozować taki rodzaj zagrożenia, o wykorzystywaniu rywala, aby finał sezonu mógł być tak niesamowity, że nawet skarb zejdzie na drugi plan. Nadnaturalni rywale mają do swojej dyspozycji sługi, które będą działać i nie mogą zostać pokonani aż do ostatniego odcinka. To takie macki zła, które zawsze się wślizną w każdą dziurę i wyślizną. Każda dobra sesja Złotego Wieku powinna zacząć się od legendy, a podręcznik proponuje, żeby tworzyć ją wspólnie z graczami. Zamieszczono również przykładową legendę, która, jak prawie wszystko w dodatku, może być świetnym punktem wyjścia do waszych sesji. W związku z nowym zagrożeniem wpadają nam nowe złe uczucia oraz proste zasady rozgrywania kontroli umysłu dla nadprzyrodzonych rywali. Pojawia się nowa zasada związana z nadnaturalnymi wrogami. Gdy spotykasz się z nimi pierwszy raz, musisz przetestować swoje opanowanie, a gdy nie zdasz, dostajesz złe uczucie, a działać będziesz mógł dopiero po przeciwniku. Na koniec tego rozdziału zostawiono dwa bardzo smakowite kąski. Pierwszy to nadprzyrodzeni poszukiwacze przygód. M G w tajemnicy może rozdysponować dwa tagi swoim graczom: Wybraniec i Medium. Wybraniec to postać, której losy są mocno powiązane z nadprzyrodzonym i to w jego rękach leży ostateczne pokonanie rywala waszej przygody. Medium to natomiast osoba cenna z jakiegoś powodu dla waszego głównego wroga i wasz rywal będzie robił wszystko, aby ta osoba nie była zagrożona. Jest jeszcze jedna możliwość. M G może obdarować tylko jednego z graczy jakąś nadprzyrodzoną mocą, którą niestety może użyć tylko do pokonania ostatecznego wroga, a potem moc zostaje utracona. Chciałoby się, aby elementy z mocami dla graczy były trochę bardziej rozbudowane. Zobaczymy, może w kolejnych dodatkach będzie coś więcej o tym. Na koniec natomiast mamy klasyczny bestiariusz, który daje kolejne zahaczki dla naszych przygód. Znajdziemy tutaj mumie, nagi, widma, czarnoksiężników, wampiry i yeti. Ostatnie rozdziały są wypełnione kampanią, którą można rozegrać w całości albo jako jednostrzały, albo jej pojedyncze epizody wykorzystać w waszych sesjach. Pełna dowolność, zaś dla niecierpliwych są gotowe cztery postacie. Podsumowując, pierwszy dodatek do Popsutego Kompasu przynosi trochę mniej mechanicznych nowości, ale za to jest wypełniony po brzegi klimatem lat trzydziestych dwudziestego wieku i jest udanym hołdem oddanym takim klasykom kina przygodowego jak Indiana Jones. Dla mnie pozycja nie do pominięcia dla ludzi, którzy są zainteresowani Popsutym Kompasem. Jednym z najważniejszych elementów tej książki jest rozdział o zagrożeniach nadprzyrodzonych, choć przyznam, że chciałbym trochę więcej możliwości, które oddać można graczom. Ale całość i tak robi świetne wrażenie i dobrze uzupełnia linię wydawniczą. Zapraszam również na naszą sesję Złotego Wieku, którą rozegraliśmy w oparciu o ten podręcznik. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia.